Naszym gościem jest dzisiaj Jakub Szczepaniak, wieruszowianin, mistrz Polski juniorów w biegu na czterysta metrów. To jest taki laur, który wywalczyłeś swoją ciężką pracą kilka tygodni temu. I to jest sukces, który na pewno jest najważniejszy w tym roku dla ciebie. Ludzie cię już powoli tutaj zaczęli rozpoznawać i gratulować oraz jesteś przykładem, że no, dla chcącego nic trudnego, prawda? Trzeba mieć tylko jakieś delikatne predyspozycje, a pewnie cała reszta to chęci i ciężki trening.
Yy, tak, dokładnie. Yy, główną rolę odgrywa trening, tym bardziej, że jestem idealnym przykładem na to, że nie trzeba mieć super warunków, żeby dojść do takich fajnych osiągnięć.
Powiedz, kiedy zacząłeś trenować, w jakim wieku to było i czy od razu wiedziałeś, że ty jesteś na przykład dobry na jakimś takim średnim dystansie, czy może również krótkie dystanse na początku były, a może dłuższe dystanse?
Yy, próbowałem ze sportem w sumie w szóstej klasie, zapisałem się do klubu do pana Urbaniaka, ale po miesiącu yy, rozmyśliłem się, bo treningi były za ciężkie i dopiero w sumie pod koniec pierwszej klasy gimnazjum spróbowałem ponownie i jakoś już to zatrybiło u mnie i od tego czasu cały czas trenuję.
Właśnie jak wygląda twój tydzień? Powiedz, jak często te treningi są organizowane, jak wygląda w ogóle twój dzień? Kiedy masz trening, kiedy nie masz treningu? No oczywiście takie obowiązki jak szkoła, życie codzienne no pozostają, ale życie sportowca jest inne.
W okresie startowym mamy pięć treningów w tygodniu, bardzo ciężkich, ale jak widać opłaca się. Teraz trochę zluzowaliśmy, ponieważ mamy teraz koniec sezonu i trzeba trochę odpocząć. I dopiero na halę będziemy się przygotowywać znowu pięć razy w tygodniu. No i jakoś tak leci po prostu.
Powiedz również po tym twoim sukcesie, który był związany z mistrzostwem juniorów, potem brałeś udział w teamie w tak zwanej sztafecie szwedzkiej, tam również stanęliście na podium. Na czym, czym się różnią te dwie konkurencje oraz w czym czujesz się pewniej?
W sumie no, w sztafecie też biegłem na moim dystansie, na ostatniej zmianie na czterysta metrów, ale i tak wiadomo, wolę, najbardziej uwielbiam indywidualne starty, bo wtedy cała, wszystko skupia się na mnie tylko i wszystko mam w swoich rękach.
Powiedz, jaki jest twój cel? Czy ty chcesz robić to może yy, zawodowo, tak jak wielu sportowców, czy widzisz się w tym wielkim sporcie za rok, dwa, trzy?
Tak, chciałbym to robić zawodowo, to jest moje marzenie, żeby się spełniać w tym i żeby być najlepszym na świecie kiedyś.
Jesteś podopiecznym tutaj Międzyśląskiego Ludowego Klubu Sportowego Start. Trenujesz z panem Jarosławem Urbaniakiem. No trzeba przyznać, że ta lekkoatletyka w Wieruszowie stoi na wysokim poziomie. To widać po miejscach.
Widać po twarzach, które często oglądamy gdzieś tam w tych relacjach postartowych. Przykład Andrzeja Kucha, który tutaj również z tym klubem jest związany, czy był związany. Przykład twój, przykład kilku innych również osób. Przypominam sobie Kasię Wróbel, która też bardzo dobre osiągi tutaj wyciskała. Więc to jest no, kuźnia talentów, można powiedzieć, ten klub.
No, na to wygląda, tak. Andrzej jest mega sportowcem, jeszcze daleko mi do niego, ale będę powoli starał się dorównać mu kiedyś, bo wiadomo, seniorka to nie to samo co juniorzy, jeszcze długa droga przede mną.
Właśnie co masz w tej perspektywie takiej na przyszłość? Czy regularny trening wystarczy, czy po prostu coś jeszcze jest potrzeba? Nie wiem, jakaś może taka bariera mentalna, psychiczna, jakieś wsparcie zewnętrzne jest potrzebne?
Myślę, że słuchać się trenera, ciężko pracować, mało gadać, bo ogólnie u mnie z głową jest bardzo dobrze, potrafię się bardzo dobrze nastawić przed startem bojowo. No i myślę, że z głową jest wszystko ok, gra to u mnie świetnie. Tylko trenować i to, to wszystko.
Również zauważyłem, że ty no, nie rezygnujesz, że tak powiem, z, z, z prawa młodzieży, tak często gdzieś tam widzę cię na różnych imprezach, wydarzeniach, tak więc jak widać można połączyć i zabawę, i naukę, i, i, no, i sport, bo jeżeli tutaj jakieś są takie granice tego wszystkiego, to, to wszystko może zatrybić.
Tak, wszystko jest dla ludzi, trzeba czasami się odprężyć, wiadomo, z kolegami nigdy nie odmówię imprezy, chyba że są zawody. Nieraz po zawodach z chłopakami świętowaliśmy moje zwycięstwa, więc yy, przydaje się to bardzo.
A ja dziękuję bardzo. Naszym gościem był Jakub Szczepaniak, osoba, mieszkaniec Wieruszowa, który wywalczył właśnie mistrzostwo juniorów w dystansie na czterysta metrów. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. No i mamy nadzieję, że w przyszłości tutaj na tej kanapie będziemy witać mistrza również w innych dyscyplinach, na pewno tych seniorskich.
Yy, dziękuję, tak, mam nadzieję, że w przyszłości, może za dwa trzy lata, spotkamy się tutaj znowu z jakimś osiągnięciem na tle seniorskim już.